Rozmowa dnia, Mariusz Kluszczyński, witam Państwa. Moim gościem jest Anna Łukaszewska, dyrektor Wydziału Edukacji Urzędu Miasta w Toruniu, była kurator oświaty kujawsko-pomorska. Pani dyrektor, trwają przygotowania samorządów do nowego roku szkolnego, niełatwego, bo ta nowelizacja ustawy oświatowej spowodowała, że znów musicie przygotować się na zmiany. Te zmiany dotyczą na tym etapie przede wszystkim e, dzieci, które pójdą do pierwszych klas, ale to tak naprawdę oddziałuje na także inne dzieci. Gdyby Pani dziś miała podjąć decyzję prywatnie, czy swoje sześcioletnie dziecko wysłać we wrześniu do szkoły, co by Pani zrobiła?
Przede wszystkim zebrałabym informacje, żeby podjąć dobrą decyzję, jakie są warunki w szkole, jakie są proponowane zajęcia, rozmowa z nauczycielami, ze specjalistami, a przede wszystkim znając swoje dziecko, mogłabym wtedy zdecydować i
Te informacje generalnie można pozyskać, bo przez ostatnie lata sześcioletnie dzieci szły już w większości do szkół.
tak.
Jaki z tego wniosek? Wysyłać, nie wysyłać?
To jest decyzja autonomiczna rodziców. Ustawodawca dał wybór. Jeśli rodzic zdecyduje, że sześcioletnie dziecko do szkoły chce posłać, ma takie prawo i może dziecko uczestniczyć w obowiązku szkolnym. Jeżeli uzna inaczej, to obowiązek szkolny w tej chwili jest od siódmego roku życia, także autonomia rodzica.
A z Pani doświadczenia dyrektora Wydziału Edukacji, ale wcześniej też kuratora oświaty, czy to, że sześciolatki szły do szkół, to się sprawdzało?
Oczywiście, jeśli się znalazły sześciolatki w klasie pierwszej, to zasadniczym było zadaniem, żeby szkoła była przygotowana na przyjęcie sześciolatków, bo dzieci sześcioletnie, one doskonale w tej edukacji sobie radzą. Czy to jest oddział przedszkolny w przedszkolu, czy to jest w szkole podstawowej pierwsza klasa, to to dziecko zawsze będzie miało sześć lat. Najważniejsze jest, aby wspomagać dziecko i tutaj duża rola jest nauczycieli tych warunków w szkole. Szkoły były przygotowane i są. Ja w tej chwili mogę powiedzieć za gminę miasta Toruń, że mamy doskonale przygotowane warunki i lokalowe, i baza, wyposażenie i profesjonalna kadra, więc te warunki są. Ale trudno też oczekiwać od rodziców, że wszyscy nagle podejmą tę samą decyzję. Na pewno jest to decyzja trudna.
I stąd też te informacje są potrzebne rodzicom. Jakie są zmiany, jakie są możliwości dla rodziców, więc na pewno ten czas potrzebują.
Rodzice muszą o tym zdecydować i to już wkrótce. Macie już takie wstępne informacje, jak wiele dzieci w wieku sześciu lat pójdzie we wrześniu do szkół w Toruniu?
W tej chwili mamy oczywiście informacje sondażowe. To są bardzo wczesne sondaże, bo zaczynaliśmy już w grudniu ten sondaż prowadzić, więc to zupełnie był taki początek. Więc on pokazuje, że dwieście osiemdziesiąt cztery osoby to dzieci sześcioletnie, które pójdą do klasy pierwszej. Niemniej jednak jest to grudzień, więc sześciolatków obecnie w naszych przedszkolach publicznych mamy siedemset dwadzieścia cztery.
Z ilu sześciolatków, żebyśmy mieli porównanie? Czyli mniej więcej jedna trzecia.
Tak, ale też trzeba dodać, że rodzice cały czas prowadzą rozmowy, zmieniają też decyzje i będą je zmieniać, dopóki nie zakończy się rekrutacja. Postępowanie rekrutacyjne zaczyna się do przedszkoli ósmego marca u nas, kończy trzydziestego pierwszego marca i będziemy wiedzieć, czy dziecko będzie w przedszkolu pozostanie, czy będzie w pierwszej klasie jako sześciolatek.
Jak ta sytuacja może wpłynąć na organizację nauki w szkołach?
Oczywiście ma to bardzo duży związek, ponieważ wszystkie siedmiolatki są już w szkołach. Obowiązek szkolny jest dla siedmiolatka. Jeżeli one są w szkole, to w przedszkolu zostały dzieci, w naszych toruńskich zostały w przedszkolach dzieci w liczbie trzysta dziesięć, które mając odroczenie od obowiązku szkolnego w tym roku szkolnym, do klasy pierwszej trafią. Mamy też w tej chwili sondażowe wyniki, że dzieci sześcioletnie, które zaczynały tak edukację, pójdą do drugiej klasy. Ta grupa, która zostanie, to jest około stu dzieci, więc
Czyli to są te, których rodzice zdecydują się na skorzystanie z możliwości niejako pozostawienia na drugi rok w pierwszej klasie. Mhm.
kontynuowania, kontynuowania.
Bo kontynuowania to się ładnie nazywa, ale w praktyce chodzi o powtórzenie pierwszego roku.
Będą w pierwszej klasie kolejny rok, więc z tych danych na razie naprawdę bardzo wstępnych wynika, że tych oddziałów będzie mniej niż w roku bieżącym.
Czy to może oznaczać zwolnienia nauczycieli?
Trudno w tej chwili też sprawę ocenić tak jednoznacznie, ponieważ musi zakończyć się rekrutacja. Decyzje rodziców na pewno mogą się zmienić, liczba ta może się zwiększyć, więc, ale także może się zdarzyć tak, że liczba oddziałów klas pierwszych będzie mniejsza. Są wtedy zagrożenia dla nauczycieli. Ale też nie przesądzajmy tego tak wcześnie, ponieważ my jako gmina będziemy uruchamiać nowe miejsca dla dzieci trzyletnich, które do przedszkola będą mogły przyjść. Trzeba pamiętać o tym, że w tym roku nowym szkolnym od września dwa tysiące szesnastego cztery roczniki dzieci będą w przedszkolu. Była sytuacja wyjątkowa w tym roku, gdzie wszystkie sześciolatki poszły do szkoły i zwolniło się dużo miejsc dla dzieci trzyletnich. Stąd też dużo trzylatków jest w przedszkolach. Teraz będzie sytuacja inna, bo sześciolatki mają obowiązek, więc cztery roczniki zostaną. Ale Gmina Miasta Toruń będzie dokładała wszelkich starań i już teraz trwają prace, żeby tych miejsc zwiększyć dla trzylatków. No i oczywiście to jest bardzo powiązane z, także z nauczycielami, bo jeżeli będą nowe oddziały, a już wiemy, że w Toruniu będą trzy nowe oddziały w przedszkolu miejskim numer pięć, w szkole podstawowej numer trzynaście, to w przypadku zagrożeń też może być propozycja dla nauczyciela, aby przejść do oddziału po prostu przedszkolnego. Ale jak to będzie dokładnie, to jednak ten marzec musi minąć, abyśmy zobaczyli, jak wyglądają liczby, które wynikają z decyzji rodziców.
To dzieci trzyletnie mogą być niejako ofiarami całej tej sytuacji, bo tak jak Pani mówi, mimo zwiększenia liczby oddziałów może się okazać, że nie dla wszystkich wystarczy miejsca. To będzie duża część, która nie dostanie się do przedszkoli publicznych,
Hipotetycznie można e, powiedzieć, że nie, jakieś e, będą tutaj liczby padały, dzieci, które się nie dostaną, ale też nie możemy w tej chwili przesądzać, ponieważ e, już w tej chwili wiemy, że jeżeli tych dzieci trzyletnich mamy ponad siedemset, siedemset dwadzieścia pięć dokładnie, i w tej chwili już wiemy, że zwolni się dla nich czterysta ponad miejsc, czyli więcej niż połowa, i czynimy starania i analizujemy sytuację, dokonujemy symulacji różnych pomieszczeń nowych, więc też na pewno nie będzie to sytuacja, która w dużej mierze może być niepokojąca dla rodziców. Na terenie miasta Torunia jest także oferta oświaty niepublicznej. Są przedszkola niepubliczne.
ale droższej.
Na pewno jest tutaj różnica, tylko trzeba zaznaczyć, że jeżeli w edukacji przedszkolnej niepublicznej mamy dwa tysiące sześćset dzieci przedszkolnych i w tym jest trzysta trzydzieści, około trzysta trzydzieści spoza gminy miasta Toruń, to jednak są rodzice, którzy decydują się na tę oświatę niepubliczną i to też oczywiście trzeba wziąć pod uwagę. Także patrząc na demografię i w połączeniu oświata publiczna i niepubliczna, nie będzie to sytuacja bardzo zła, jeśli można by tu użyć takiego określenia.
To wróćmy na chwilę jeszcze do tych dzieci, które, których rodzice zdecydują się na, jak to Pani określiła, kontynuowanie nauki w pierwszej klasie, a w praktyce na powtarzanie tej pierwszej klasy kolejny raz. To dla nauczycieli też duże wyzwanie, bo jeżeli te dzieci przyswoiły już wiedzę, umiejętności z pierwszej klasy, to Teraz kolejny raz będą musiały przerabiać to samo, nie będą się nudziły?
Na pewno jest tutaj wyzwanie dla nauczyciela, ale ja wierzę oczywiście w kompetencje nauczycieli, bo nauczyciele już z przyzwyczajenia programowego. Program mówi, że indywidualizujemy pracę z dzieckiem w oparciu o diagnozę, jaki jest rozwój dziecka, wspieramy go i nauczyciele oczywiście, że taką sytuację znają, bo praca była z, dwie, z dwoma rocznikami, więc tutaj sobie też poradzą. Chociaż też jestem pewna tego, że wielu z nauczycieli będzie potrzebowała o wsparcia. A żeby wspierać nauczycieli, to także jesteśmy gotowi, czy ośrodki, które są skierowane w stronę wspomagania nauczycieli, więc na pewno pomoc będzie taka metodyczna, na pewno będziemy włączać specjalistów także do tej współpracy, ale sytuacja, że są dzieci, które były już w tej klasie, <clears throat> to oznacza, że trzeba im sytuację organizować edukacyjną inaczej, właśnie żeby się nie nudziły. Czyli w zależności, jeżeli nie jest jeszcze dostatecznie opanowany materiał w sensie umiejętności dzieci czy wiedzy, to można ten czas również na to poświęcić, a jeżeli są dzieci, które sobie świetnie poradziły, to oczywiście trzeba tak motywować, żeby dziecko było aktywne.
Dziś w Toruniu odbyła się także debata poświęcona przyszłości gimnazjów. Pani zdaniem, jako osoby, która no, w oświacie siedzi od wielu, wielu lat, zajmuje się tym przez długi czas i dogłębnie. Likwidacja gimnazjów to jest dobry pomysł?
Trudno y, powiedzieć wprost, czy to jest dobry pomysł. Każdy pomysł, który jest, to trzeba go przede wszystkim mocno przeanalizować.
No to zapytam inaczej, czy funkcjonowanie gimnazjów na przestrzeni tych lat, kiedy, kiedy mieliśmy okazję to obserwować, czy to się sprawdziło? Taki podział.
Trzeba powiedzieć, że w każdym typie szkoły znajdziemy mocne i słabe strony. To jest oczywiste. Nie ma ideału, więc w każdym typie są takie sytuacje, gdzie musimy poprawiać. I do takich także należą gimnazja. Na pewno mają swoje sukcesy, na pewno mają też swoje słabsze obszary, więc raczej powinniśmy iść w tę stronę, aby po dogłębnej analizie, po debatach, które są zaproponowane przez Ministerstwo Edukacji Narodowej, gdy ten głos jest słyszany wszystkich podmiotów, które są zainteresowane, ale także i nauczycieli, i rodziców, bo takie dzisiaj wypowiedzi też były w czasie.
A jakie głosy przeważały w czasie tej debaty?
Bardzo różne były głosy. Przede wszystkim były to wypowiedzi i ze strony nauczycieli, i ze strony rodziców. I doświadczenie właśnie jest różne, stąd też i wypowiedzi były różne. I jestem przekonana, że im więcej będzie tych rozmów, tym bardziej będzie można przekonać się do tego, czy ten pomysł jest trafiony, czy też nie.
Będziemy oczekiwać oczywiście na czerwiec, który jest zapowiadany, że debaty się zakończą, debaty, które mają mówić o dobrej zmianie. Zależy nam na tym, żeby zmiana, która jest, będzie, żeby ona służyła naszym dzieciom i rozwojowi. I to właśnie okaże się w czerwcu, gdy będą podejmowane tak decyzje.
I wtedy będą zapadały decyzje. Dziękuję bardzo. Anna Łukaszewska, dyrektor Wydziału Edukacji Urzędu Miasta Torunia, była kurator oświaty, była gościem rozmowy dnia. Dziękuję Państwu. Do zobaczenia.